Siemanko, witam na filmie. Jeden film musiałem usunąć, bo rodzice przyszli, a ja się często wstydzę, ale dokończmy ten noc, dokończmy, bo chciałam zrobić długi film. Jak dobijecie 200 lajków, to zrobię 200 lub 1000 lajków, to nagrywam live'a, robię live'a, albo tylko będę musiał spróbować, jak się robi live'y, bo dopiero pierwszy raz nagrywam, więc dopiero na tym kanale mam jednego subskrybenta, ale oczywiście muszę dobić bardzo dużo. Do końca tego roku wbijam około 10 tysięcy albo 5 tysięcy. Zobaczymy, ile trafimy. Idę otworzyć sobie pety i zaczynamy grę. I nie zapomnijcie o łapce w górę i subskrypcji, bo stworzę live'a. Zobaczymy, ile lajków zostawicie do końca marca, jak zostawicie bardzo dużo łapek w górę i subskrypcji, to oczywiście zrobię, myślę, że fajny film, albo zrobię live'a. Robimy, więc otwieram sobie jajka. Najpierw rainbowy, bo te zwyczajne niż te goldeny, bo są drogie, 1 300 350 tysięcy, więc lepiej na to nie patrzeć, bo tak naprawdę to mamy klawiaturę, tylko że ona to jest starsza klawiatura, to jest starsza, tylko że z tego nie używam, bo to jest już dla mnie nie było w ogóle opłacalne, więc poprosiłem babcię o laptop. Nie, nie o laptop, tylko o klawiaturę do komputera. Przepraszam za powiedzonko, tylko po prostu chciałem mieć klawiaturę taką do komputera. Ja nie wiedziałem, że można podłączyć z tej klawiatury na tą klawiaturę, ale ta też działa. Ta też działa, więc nie będę wyzywał. Zaraz nagram kolejny filmik. Nie, zaraz mogę coś wam, jakiś, może coś.
Tylko że muszę kupić kamerę, no, kamerę kupiłbym i mikrofon, to wtedy będzie fajnie. A nie stać mnie to. Ojejku, ja mam niecałe 6666. To jak ten West 666. Myślę, że ludzie, którzy zostawią łapkę w górę i subskrypcję, to są fani Robloxa. Jeśli nie znają Robloxa, to powiem wam na drugim odcinku. O nie, skończył się mi tak? Mam przecież go na... Dobra, podwyższę go. Ultra Lucky... Nie. Nie, nie. Nie. Może pójdę za chwilę do shopu i Kurczę, zapomniałem, jak to się mówi. Odbiorę. A, odbiorę. I odbiorę, to będzie... No, miałem około chyba paru miałem tych ultra boostów, ale ja wydaję... Dobra, co gościu chcesz? O, kozak, 3-trylionowy pet. A co ty gościu, ja bym ci dał te 3 hydra axolotly, żebyś się chciał, czy nie? No dam ci chyba na... No, że ci gościu pokażę tego. No zobaczymy, czy gościu... Miałem go nazwać na imiona, takie fajne imiona. Gościu, chcesz czy co? Nie mogę cię dodać do znajomych, ale lubię do... No dobra, gościu. 100 tysięcy gemów. Opłata będzie 100 tysięcy gemów. Please pet. Kratkuję i lepszy masz. Please pet. Przykro mi gościu, ale nie mogę, bo ja dzban nowy.
On ma tylko takiego nubka. Oj, on ma kota. Ojoj. Dobra, gościu. Dam ci tego. Te dwa ci dam. I 404 demona. Tak jakbyś chciał. I to... Oj. Dobra. Ready. I daję ci 6 petów. Bo będę miły. Dam ci te pety. On chciał te pety. Gościu chciał te pety. Ojejku, prawie bym... Ja mam 12 tysięcy. Jejku, ile ja mam poziomów już przez to? Ja ciebie, ale kozak. Jak to... On chyba napisał dziękuję. Co? Co się... Huge. Co się stało? Dzban nowy. Gościu, ja mam pełno znajomych, ale mogę ci dodać do znajomych. Dałem ci fajne pety, więc mogę cię zaraz dodać do znajomych. Przechodzimy teraz do innej gry. Może jesteście fanami tej gry, albo nie. To pokażę wam, co się w nią gra, albo zobaczymy, czy znacie tą grę, czy nie znacie tej gry, bo to jest teraz bardzo popularna i po prostu może poznacie tą grę, albo znacie tą grę. Zobaczymy, czy znacie tą grę. Może znacie tą grę. Napiszecie mi w komentarzach, czy znacie tą grę. A jak dobijecie tysiące subskrypcji, to myślę, że stworzę wam live'a albo długi odcinek. Myślę, że półgodzinowy. Następny odcinek będzie fajny. Zobaczymy. Codziennie będzie o godzinie 15, tylko że jest teraz 16:45, ale co tam. Uff.
Zobaczymy, czy znacie tą grę, czy nie. Zagramy dwie rundki. Zobaczymy, czy znacie tę grę, czy nie. Zagramy długie, albo zobaczymy, czy znacie tą grę, czy nie. Oj, przepraszam. Przepraszam, bo skoczyłem. Oj, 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 oj. Przepraszam, kamera. Ja na telefonie to nagrywam, więc proszę się nie denerwować, że nie na komputerze. Tylko że to nie jest komputer, tylko laptop. Ale laptop też jest fajny, bo jest nowoczesny. Tylko że no. Zobaczmy. O, jest. Zobaczymy, czy znacie tą grę, czy nie znacie. Może nie znacie tej gry, więc napiszecie w komentarzach, czy znacie tą grę, czy nie. Zobaczymy. Zobaczę, czy jakie komentarze. Zobaczymy, czy no. Zobaczę, czy będziecie, może wam się spodoba. Jak będzie dużo łapek, niech będzie z około 150 łapek, to nagrywam drugi filmik jakiś o innej grze niż tej grze, którą teraz chcę pokazać wam, czy znacie tą grę, czy nie. Może znacie postacie, albo nie. Mogę wam powiedzieć, jakie to są postacie, albo będziecie kojarzyć, albo jesteście fanami, lub graliście, albo nie wiem co. Może graliście. No, może zobaczymy, czy graliście, czy nie. Zobaczymy. Bo ja to gram od... Do Robloxa gram około niecałego roku, więc mi się... No, Roblox jest bardzo fajną grą, więc polecam Robloxa. Jak ktoś nie ma ochoty Robloxa, to może przecież być inna gra, na przykład Brawl Stars albo Clash Royale, albo inne te gry, jakie uwielbiacie, na przykład CSGO, Fortnite, nie wiem. Albo zobaczymy, jakie gry lubicie. Nie, no to za długo trwa. Za długo to trwało.
To kurczę, gościu, ja nie chcę z tobą. Jaki ty gościu jest? I zaraz cię zreportuję. Zobaczysz, co dostaniesz. Ninja Muffin 99, Phantom Arcade, Evis 8R and Kawaii Sprite. Ten gościu w ogóle, co tak to długo trwa? I nawet tego nie chcę, gościu. Ja chcę może Blacksona. Szybko, szybko. Kurczę. Nie, nie, ja nie chcę z tobą, gościu. Ja nie chcę z tobą, bo się denerwuję. Dawaj, dawaj. Jest. Udało się. No dobra, spróbuję z Exe, ale to jest... Mam od paru dni tą klawiaturę, więc się boję, że zrobię dużo. O nie! O nie! O nie! A, bo ja mam DJK! Kurde, przepraszam. Przepraszam za to. Ja to tylko źle to zrobiłam. Przepraszam za to. Teraz to może być. O Jezu. 14 misów. Kurczę. Ja wczoraj kiedyś zrobiłem chyba z 8 misów. Nie na początku, tylko na całej piosence. Ojejku. O Jezu. 75. Masakra. Coś mi się trudno gra na tej klawiaturze. Kurczę, 145 misów. O Jezus.
Nie no. Masakra. Kończymy ten odcinek, więc do widzenia. Widzimy się o 15:30, więc do widzenia. Nara.